Na pewno nie tak wyobrażałeś sobie rozpoczęcie drugiej setki występów w drużynie Bruk-Betu Termaliki Nieciecza.
No na pewno mogłem sobie lepiej ten jubileusz wyobrazić. Na pewno przykro, że drugi mecz u siebie przegrywamy i to w takim stylu, bo nie wypada. Zawsze te granie, jak tutaj te sto meczów było, to zawsze granie u siebie kojarzyło mi się z tym właśnie naszą dominacją, czy, czy ze zwycięstwami, także e, przykro i na pewno to nie może tak zostać, bo, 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 bo przede wszystkim u siebie trzeba te punkty robić i, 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 i walczyć o to, żeby w tej tabeli się podnosić, żeby tam wszystkie, wszystkie gdzieś tam, żeby te punkty przede wszystkim e, coraz więcej ich zbierać. No i trzeba, kurczę, to powiem tak, zawsze się mówi w wywiadach, no to trochę to będzie, może będzie proste, ale trzeba wyciągnąć wnioski, ale tutaj jest zdecydowanie i stanowczo, bo nie może być takiej rozbieżności, że poprzednią kolejkę e, gramy na wyjeździe, wygrywamy pięć, a u siebie kolejny raz przegrywamy.
A takie wnioski analityczne, czego głównie dzisiaj najbardziej wam brakowało?
Ja nie chcę tak na gorąco, tutaj na pewno trener e, dobrze nam przeanalizuje ten mecz, powie nam, e, co mieliśmy robić inaczej, lepiej, bo e, na pewno można było w tym meczu więcej, z boiska też było czuć, że e, po pierwszej połowie szczególnie, że, że ten motor nie jest taki straszny i że to tutaj my musimy prowadzić tę grę i jednak, yy, że można powalczyć o trzy punkty. Jednak druga połowa to zweryfikowała. E, bardziej stanowcze, konsekwentne granie motoru, e, aż do bramki, no a w tej lidze często jest, bywa tak, że kto strzeli pierwszy bramkę, ten wygrywa mecz.
Trzeba chyba w końcu tę serię zacząć zmieniać. Płock, Pruszków przed wami.
Tak, liga jest ciężka i to nie, nie trzeba o tym mówić, ale też e, wiemy, jakie mamy ambicje i no trzeba złapać serię. Trzeba złapać serię, dwa, trzy mecze, żeby to ruszyło, e, żeby też głowa inaczej pracowała i żeby każdy uwierzył w to, bo w to, że jest dobrym piłkarzem, bo mm, na boisku na razie e, tego nie widać tak do końca i od każdego z nas wymagamy o wiele więcej.
Dzięki.